Dzień dobry kochani, tym razem zapraszam Was do Half Price. Tutaj również są przepiękne propozycje prezentowe, zobaczcie. Świetne nauszniki, 60 zł, do tego kubek, czy na kawę, czy na herbatę, wiecie, taką zimową, żeby gdzieś wyjść na miasto i nie marznąć. Myślę, że to bardzo fajna propozycja nie tylko dla nastolatek, tu również możemy sami sobie coś takiego nałożyć, zabrać i będzie git. Kolejną propozycją to są takie kule do kąpieli, koszt 20 zł. Bardzo skromny prezent, ale jednak komuś damy znać, że o nim pamiętamy. Mamy też inne kule po 18 zł, przeróżnego rodzaju. Tu mamy też taki fajny, jeżeli chodzi o świąteczny prezent, komplecik za 40 zł. Bardzo ładna wstążka zapakowana. Mamy tutaj krem do rąk i mydło w płynie. Także takich prezencików jest bardzo też dużo. Tu mamy świetny pomysł na prezent. Zobaczcie, 3 maski i masażer. Ekstra prezent. Genialnie. Myślę, że każdy z maseczki masażera się ucieszy. W fajnym takim opakowaniu za 50 zł, więc wiecie, wiele osób właśnie sobie robi takie prezenty, gdzie ustalamy kwotę i myślę, że tu już mamy problem z głowy. Tutaj mamy pudełeczka na prezenty, bardzo fajnie wykonane, koszt 30 zł i dosyć duże. Tutaj mamy masełka do ciała, słuchajcie, fajny też patent, bo są niewielkie, a zapachy są stricte świąteczne, 35 zł. Mamy bardzo wiele wzorów, etykiet na tych masłach, więc każdy znajdzie coś dla siebie. Tu mamy takie mniej krzykliwe na przykład, no i mamy zapach właśnie jagody, mamy ciasteczek, więc wydaje mi się, że każdemu się to spodoba. Znów mamy kolejne maseczki, tym razem 5 opak, 5 masek, bo jaka z kobiet nie lubi maseczek? 30 zł, bardzo fajny, niezobowiązujący prezent. Wydaje mi się, że każdego uraduje, każdą, każdą naprawdę kobietę. Tu mamy już coś takiego bardziej domowego. Mamy kapcie markowe Calvina Kleina. Te kapcie akurat są w rozmiarze 39. Szukałam ceny, tu ich nie znalazłam, ale później się dopytałam, że są wszystkie w jednej cenie, a cena była na innym opakowaniu. Tutaj mamy znowu takie czarne, bardziej futrzaste, ale klapeczki z taką otwartą, z otwartymi palcami, przeplatane jakby. Te również były bezcenne, ale to już widać, że one kosztowały 190 zł. Tu już mamy takie bardziej zabudowane, właśnie z kożuszkiem, w beżowym, neutralnym kolorze. Także, no i tu jeszcze mamy taki wzorek z takim tłoczeniem delikatnym.
Więc tak jak widać, Calvin Klein też rządzi dzisiaj w TK Maxie. Tutaj mamy coś dla dzieci. Zobaczcie, mamy za 180 zł świetny samochodzik, autko, na którym może dziecko się poruszać jako popychacz, odpychacz, jeździk, ale również jest to, jak widać, platforma do zabawy. Więc mega fajny prezent. No i tym bardziej Psi Patrol. Słuchajcie, wszystkie małe dzieci lubią Psi Patrol. To jest w ogóle jakiś fenomen, że ta bajka od tak długiego czasu robi naprawdę furorę, bo to już się ciągnie kilka lat. Tutaj mamy też inny jeździk, też z Psim Patrolem, także myślę, że jeżeli szukacie takich fajnych zabawek, to do TK Maxa się można, do Half Price'a się można udać i ona kosztowała 130 zł. Tu mamy takie fajne manualne już zabawy, czyli mamy dinozaura, którego możemy rozkręcać. Są dwa rodzaje śrubokrętów, końcówek. Jego rozkręcamy i skręcamy na części pierwsze. Myślę, że tu każde dziecko się czymś takim zainteresuje. Mamy różnego rodzaju koparki, no i oczywiście coś dla dziewczynek. Zobaczcie, jaka fajna Barbie. Mamy autko, mamy zwierzątka, mamy panią strażaczkę, która sobie ratuje te zwierzęta. 120 zł. Również fajna cena, bo Barbie jest oryginalna. No i cały sprzęt, jaki jest potrzebny do ratowania zwierząt jako strażaka. Myślę, że tutaj nie jedna dziewczynka też się czymś takim by chętnie pobawiła. Więc taka propozycja też troszeczkę i dla dzieci tutaj z prezentami. Tu mamy kolejną zabawkę dla dziewczynek, jakieś pudelkowe szaleństwo. Takich zabawek było dosyć dużo. Tu już mamy karocę, ale to nie jest stricte Barbie. No i ta karoca, kochani, świeciła i grała, więc też fajna. No i dalej mamy mydełko do rąk z ciastkiem. Bardzo duże opakowanie, przezroczyste, fajnie wygląda, 20 zł. Myślę, że to się przyda do każdego domu jako taki akcent świąteczny. No i dalej mamy bardzo dużo jelonków. Naprawdę tych reniferów, jeleni czy tej innej zwierzyny jest w Half Price bardzo dużo. Spory wybór, jeżeli robimy sobie takie statko, koszt 50 zł takiego zwierzątka i zobaczcie, mamy nawet spory wybór, jeżeli chodzi o kolorystykę i odcienie. Tu już mamy bardziej brokatowe, takie wiecie, prężące się, bardzo ładne, 50 zł. No tylko trzeba liczyć się z tym, że ten brokat się troszeczkę może sypać. Kolejną rzeczą mamy tutaj troszeczkę znowu takich, to jest w ogóle opakowanie, pojemnik na ciasto, na ciastka. 80 zł na ciastka od ciastka. Bardzo ładny różowy akcent. Sporo było takich detali, ale fajnie pomyślane, bo nie wygląda w ogóle jak skrytka na ciasteczka czy cukierki. Tutaj znalazłam bardzo ładnego Mikołaja. Powiem Wam, że zwrócił uwagę 40 zł, nie tylko ceną, ale i wyglądem, bo to bardzo duża postać i bardzo ładnie estetycznie wykonana, z takimi złotymi zdobieniami. No naprawdę, i 4 dychy Moim zdaniem bardzo fajna cena co do jakości. Tutaj też mamy w takich pastelowych kolorach renifera, który idzie sobie z choinką, 55 zł. Puchowa, fajna kurteczka, choineczka i idziemy. No i mamy też dużego renifera. Oczywiście te stojące zabawki zawsze mi się najbardziej podobały. Pluszaki 130 zł. Więc już tu zaczynamy przychodzić do cen takich Alaskika. No i mamy kolejny komplet, o którym Wam mówiłam ostatnio. Zobaczcie, mamy poduszkę, już nie taką dziecięcą z reniferem, do tego mamy kocyk, czyli znów mamy przepiękny komplet prezentowy, no i to również kosztuje 50 zł. W szoku jestem, że za takie ceny naprawdę takie komplety można kupić. Tu mamy również przepiękną paterę z pingwinkiem zimowym za 35 zł. Bardzo kolorowa, taka świąteczna, dużo czerwieni, szaliki, klimat się utrzymuje. Następne, co zobaczymy, to taki ciasteczkowy lampion, ponieważ tam do środka wkładamy baterię i to nam po prostu świeci. 70 zł. Przepiękne do ciasteczkowego miasteczka, jeżeli mamy takie, zbieramy takie rzeczy, to jak najbardziej. Tu mamy świecę dwuknotową, też z takim otworem, ciastkiem. No i oczywiście ciasteczkowy zapach, koszt 40 zł takiej dużej świecy. Tu mamy znowu taki komplet prezentowy za 90 zł. Mamy czapkę i szalik. Spora kolorystyka w tym była, także myślę, że dla każdego coś znajdziemy. Ten biały był bardzo fajny, miał taki całkiem inny materiał. No i ta czapka była taka cieplusia i to kosztowało stówkę. Czapka miała jeszcze taką srebrną nitkę wszytą, co dodawało dodatkowego takiego atrybutu temu kompletowi. Tutaj mamy taki znowu melanżowy, szary komplecik, więc równie dobrze może być i męski. A nie, damski, bo tu pompon. Myślałam, że to nie było pomponu. Także tutaj coś zawsze znajdziemy, jeżeli chodzi o takie komplety. No i poduszki. Zobaczcie, jaki wybór świątecznych poduszek jest. Tu oczywiście z łapą niedźwiedzia mi się poduszka spodobała i z napisem niedźwiedź. Koszt takiej poduszki 49,99, 5 dyszek. A tam mieliśmy poduszkę i kocyk za te same pieniądze. Tu jest bardzo ładna. Widzieliście, jakie piękne kamyczki są tam. No, ta poduszka granatowa też mi się spodobała. No bo wiecie, tu już moje kolory wchodzą w grę, więc mega fajna i tylko 3 dychy. No, były takie niektóre okazje, które naprawdę mnie zdumiewały, ale ja nie planowałam zakupów tego dnia. Tu zobaczcie, na jaką fajną doniczkę trafiłam. Myślę, że nie jeden fan Dziadka do Orzechów taką doniczkę by kupił. Doniczka jest przepiękna, bardzo ciężka. No i wcale nie była mała. Koszt 60 zł. Uważam, że jak na taką doniczkę ceramiczną to nie jest wysoka kwota. Tu mamy znowu podwójne bombki naszej polskiej marki, firmy produkującej bombki i bardzo ładnie zdobione. Koszt 40 zł za dwie sztuki. Tutaj mamy znowu dużo większe bombki.
Również szklane w czerwonym kolorze za 45 zł. Tu mamy cztery, ale troszeczkę mniejsze bombki. Też w czerwieni z dzwoneczkami. Również nasza polska marka za 30 zł. I te bombki tutaj są tańsze, te poczwórne, niż w jakichś innych sklepach. Te jeszcze serduszka wpadły mi w oko. Zobaczcie, jak to ładnie wygląda. To jest marka, która ogólnie chyba wyłącznie szklane bombki produkuje. Koszt 40 zł i te serduszka były jeszcze czerwone, więc fajny można duet zrobić. No, te różowe też były ładne, nie? Tak, tutaj jeszcze mamy taki ładny pakiet czterech bombek. To również będzie koszt 40 zł. Tak, zgadza się. Także bombek sporo jest, ale zobaczcie na to. Te bombki były po prostu przepiękne, jakby nakrapiane, ręcznie malowane. Jejku, mówię Wam, ja po prostu siedziałam, oglądałam 45 zł, dwie bombki, ale one były tak śliczne. I dalej będzie widać, zaraz Wam pokażę, bo był jeszcze jeden kolor tych bombek, złote. Patrzcie, jak to wygląda. No na taką choinkę, która jest zrobiona w takim naprawdę stylowym, eleganckim designie. Przepiękne te bombki są. Klasa sama w sobie. Myślę, że to jest również świetny pomysł na podarowanie komuś w prezencie takich bombek. Tu mamy psi kubek za 29 zł. Oczywiście w wersji świątecznej. Mamy również psi schowek na ciastka, psią paterę, także dla fanów psów również się coś znajdzie. 35 zł, taka patera z pieskiem, oczywiście w zimowym nastroju. Panie przy mnie ogólnie wykładały sporo towaru. Tutaj mamy bardzo fajny, duży kubek filiżankę z ciastkiem. Koszt 29,99, 3 dychy, więc taka cena klasyczna jak na takie sklepy. Zresztą w większości sklepów te duże takie filiżanki w ciastki, one mają taką cenę. Tutaj znów mamy pieska, tu mamy Westa za 30 zł. Także dla fanów Westów daję znać, takie kubki są w Half Price. Tu mamy kolejna rasa psa, ale jaka to Wam nie odpowiem. Wygląda mi to trochę na Labradora. Również po 30 zł. Tu mamy taką fajną paterę w kształcie domku ciastka. No, takich pater jeszcze nie było, z reguły był ciastek, ale w kształcie domku niekoniecznie. Koszt 40 zł. I myślę, że też można postawić samą ozdobę, to już nie musi być na jakąś tam żywność. Tu znów mamy bałwankowy schowek na jakieś łakocie, koszt 30 zł, ale fajnie to wygląda, bo w ogóle nie widać, że to jest, wiecie, jakiś tam schowek. Tutaj mamy dwa podkłady takie za 30 zł.
No i kubeczki. Kończymy, kochani, pomalutku ten przegląd. Zobaczcie, jakie przepiękne kubki. Dwie dyszki, ale jakie cudowne kolory, jaka cudowna grafika. Ach, no, cudowne. Bardzo mi się ten kubek podobał i tu długo się zastanawiałam, ale no wiecie, ja tych kubków naprawdę mam już dużo i mi się w sumie w każdym sklepie one podobają. Tu jeszcze mamy w takie małe reniferki. Te kubeczki, tu już mamy mniejszy, więc to już raczej dla mnie na herbatę, chociaż ja herbatę też lubię w dużych, 25 zł, ale to jest ta pojemność taka niecałe 300 ml. No i oczywiście mamy też skrzaty leśne, również takie bardziej dziecięce kubki. No i tu jeszcze mamy, zobaczcie, jaki ładny, ze złotymi gwiazdkami, taki akcent delikatny, ale jednak wyrazisty kubek. Koszt 20 zł takiego kubka. No i tu wcale nie była mała pojemność. No i akcentem tymi kubeczkami przechodzimy jeszcze do pięknego cukierka i na tym będziemy kończyć. Genialny, nie? Schowek w kształcie cukierka. Teraz sporo wychodzi tych dekoracji. Także to tyle na dzisiaj. 4 dyszki. Ja się z Wami żegnam. Pa!